Skopuj punkty legalnie zapraszam.
Siemanko, z tej strony Byk Mateo, najgrubsza ryba na Twitchu wśród streamerów PokeXGames. W dzisiejszym materiale omówimy sobie bardzo fajny respik dla Malefika na 150 level. Także co, zaczynamy. Znajdujemy się na Phenac na północnej bramie. No i będziemy lecieć tutaj na banetki, które znajdują się właśnie nad miastem. Jeżeli chodzi o to, co powinniśmy zrobić przed, to przede wszystkim przygotować się, jeżeli chodzi o poczki, czyli wziąć sobie Majtienkę lub Smergla, który no omówię Smergla za moment. Majtienkę lub Smergla. Jeżeli chodzi o to, to powinniśmy wziąć najpierw Taska, który znajduje się w metro. Jak będziemy lecieć z Mandarin do Phenac, warto porozmawiać z NPC, wziąć 200 banetek, 150 sablej i 150 Dusclopsów. To jest task na prawie milion expa u NPC Salvador? Coś takiego, coś takiego. Także co, jesteśmy tutaj na północnej bramie i lecimy. Odpalę potkę, żeby szybciej to przelecieć. No, żeby po prostu no, te Dusclopsy nas nie biły za mocno. To jest według mnie jeden z fajniejszych respów ogólnie. Dusclopsy również teraz są spoko do bicia, no ale banetki są jedne z bardziej, no i fajniejszych, no według mnie fajniejszy respik dla bardzo tutaj potężnego Malefika. Także zaczynamy. Wchodzimy tutaj w resp pod ziemię, no i lurujemy. Według mnie najlepsze dwa poczki, jakie są, to jest Mightyena, z tego powodu, że jest to Pokémon Dark. Oczywiście lurujemy na barierze, boostujemy sobie paybacka, no i zobaczcie, jak to fajnie schodzi off-clan. No i zbieramy wszystkie przedmioty. Zbieramy oczywiście te gwiazdki. One są potrzebne, moi drodzy, do craftingu. Przy okazji łapiemy banetkę. Przez to, że to jest hard Pokémon to w catchu, no to jeszcze dostaniemy chyba z 300 tysięcy expa za catcha. Warto tutaj codziennie sobie przyjść jako taki świeży malefik. No i lurujemy sobie taką Mightienką jak najwięcej poczków. Kiedyś było w ogóle lepiej. Lepiej, no kiedyś to było. Można było wchodzić Pokemonem w ścianę. Te banetki się oczywiście stakowały w jedno miejsce, więc mogliście na przykład zalurować banetki, na przykład tutaj wchodzimy w ścianę, banetki wchodziły w jeden stack, było tutaj na przykład 10 banetek, no i one was mniej biły przez to, że byliście w ścianie, no a wy mocno, mocno mogliście je z obszarówek bić i łatwiej też się drop zbierało. To było bardzo spoko, zmienili to pod koniec 2022 roku, to był chyba grudzień czy listopad, no i troszkę tego Malefika mi zepsuli. Ja tutaj biję oczywiście off-clan, bo chciałbym wam pokazać respik. Mój Malefik jest na 500 levelu, więc troszkę ciężko by się to biło. Jeżeli chodzi o respik, no to jak mówiłem, zbieramy itemy do craftingu, wykonujemy taska, no i bijemy banetki pod po prostu catcha. Uważam, to jest jeden z fajniejszych respów. Dodatkowo jak macie na przykład boss charma, to mogą wam się tutaj respić Kecleony plus wszystkie bossy z Phenac. No według mnie to jest bardzo spoko opcja. Jeżeli chodzi o poczki, to jeszcze wspominałem o Smerglu. Smergl jest Pokemonem normal, więc nie dostaje dużo obrażeń od Pokemonów duchów. Praktycznie, no bardzo mało dostaje. No i takiego Smergla kiedyś się grało, bo Smergl to jest Pokemon, który się uczy ataków, co nie? No i takiego Smergla macie na przykład siódemkę, już wam pokazuję, mam go zdeksowanego, mam nadzieję.
Mamy taką siódemkę. Takiego Smeargla 7 uczyliście ataków full pod obrażenia dla duchów, czyli jakieś walnięcie w duchy plus jakaś nieśmiertelka. No i takiego Smeargla kiedyś się grało, ewentualnie ósemkę pod ataki duchów, no lepiej siódemka, bo ósemka to już troszkę inaczej się go gra. No i siódemka pod full ataki duchów i przez to, że on nie dostaje obrażeń od duchów, jest odporny, no to nie dostawał praktycznie obrażeń, a wy mogliście te banetki bić praktycznie na 2-3 skille, więc to była też mega fajna opcja. Grało się tak kiedyś na Gardę Strike'a, no i w sumie jak się, no w sumie mógł każdy klan tak grać, ale Gardy Strike'i robiły takie smergle, pamiętam. I to była fajna opcja. Do tej pory czasem ludzie tak grają, ale to mówię, to nieliczni gracze. Wydaje mi się, że to raczej starzy gracze tak sobie pogrywają. Tak jak mówię, Mightienka i ten Smeargle jest najlepszy. Mightienka jest łatwo dostępna, można ją teraz złapać sobie na Fenak również. Ja na przykład preferuję na low levelu 3 heldy, to zależy wszystko od gracza. Jeden z nich to jest boost, czyli po prostu Pokémon, jak Mightienka ma boosta, to po prostu ma więcej życia, jak i mocniejszy atak, tak jakbyście mieli większy level. Boost jest na starcie bardzo dobry, na świeżą 150. No i druga opcja to jest Lucky lub Exp. No Lucky to wiadomo, będzie wam więcej itemków wypadało. Jeżeli chodzi o Expa, no to po prostu będziecie więcej Expa dostawać. Ja tak za Expem nie przepadam, z tego powodu, że jak wykonacie już Mewtwo Questa, to możecie sobie wrzucić do device'a na przykład Expa, a Pokemonem biegać z boostem albo z Lucky. Uważam, że to jest spoko opcja. Więc tak to wygląda. No lurujemy, bijemy, łapiemy. Bardzo przyjemny respik. No lurków wam nie będę jakoś tak jeden do jednego pokazywał, bo no myślę, że to sporo tych kombinacji. Myślę, że jak 2-3 kółka zrobicie, to zaraz ogarniecie, w którym miejscu się zatrzymywać, gdzie lurować. Ale to jest ogólnie miejsce, gdzie możemy, myślę, spokojnie po 8, nawet więcej tych Pokemonów zalurować. Także no na pewno się nie zawiedziecie, jeżeli chodzi o tego respa. Oczywiście każdemu polecam tu przyjść, wykonać taska. No wiadomo, XP tutaj Malefik, Malefik ma tutaj najlepiej, przez to, że ma bonus damage do duchów i do dark Pokemonów. No ale jednak taska powinien wykonać każdy. Także tak to wygląda, moi drodzy. Bijemy, łapiemy. Fajna opcja na 150+. No, spoko opcja, spoko opcja. Także pozdrawiam was cieplutko, widzowie. Dziękuję wam za uwagę. Oczywiście zapraszam jak zawsze na streamka Twitch TV Byk Mateo. Codziennie poza wtorkami streamujemy sobie od 18 do 23. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, hejka.